Cześć! Poprzednie trzy filmy z tym katalogiem nazwałem odcinkiem pierwszym, bo znajdowały się w nim tylko mniej lub bardziej typowe samochody osobowe, więc tu się zastanawiałem, jak nazwać ten film. Niby to mało istotne, ale jakoś trzeba. Więc niech to będzie odcinek drugi. A w nim osobowe samochody terenowe i samochody typu van. Ze względu na ich ilość nie dzieliłem tego na dwie części. Zaczynamy od terenówek, na które zawsze patrzyłem w inny sposób niż na wcześniej pokazywane samochody osobowe. Nie zachwycałem się ich wyglądem w taki sam sposób. Oczywiście są takie, które podobają mi się bardziej i takie, które podobają mi się mniej, ale raczej przede wszystkim doceniam w ich wyglądzie taką solidność. A jeśli czymś się zachwycam, to raczej możliwościami w terenie, czyli głównie praktycznością, chociaż czynnika dającego dobrą zabawę też całkowicie nie pomijam. No i jako jedyne dobrze wyglądają ubrudzone, bo w typowych osobówkach brud dla mnie zawsze szpeci. Jeep Cherokee. Powiedziałem wcześniej, że patrzyłem na te samochody inaczej niż na osobówki, ale no właśnie, gdzie ja na nie patrzyłem? Próbuję spojrzeć na ten katalog też z perspektywy czasów jego powstania i w przypadku terenówek muszę się ograniczyć raczej do tego typu miejsc. Czyli oprócz tego katalogu jakieś inne zdjęcia w prasie, program motoryzacyjny w T V, jakiś film. W przypadku wcześniejszych samochodów osobowych wiele z nich też ciężko było wtedy spotkać na ulicy, ale terenówek, nie licząc jakichś pojazdów typu U A Z, jakoś w ogóle nie kojarzę. Może tak z dziesięć lat później to tak. Czyli albo ich naprawdę nie było, albo ja ich z tych czasów nie pamiętam. Chociaż trzeba też zaznaczyć, że ich nigdy wiele na drogach nie było. Tam, gdzie nie jest potrzebna terenówka, ludzie mają jednak inne priorytety, a w tamtych czasach tym bardziej. O istnieniu takiego Jeepa wiedziałem i wiedziałem też, że to jest klasyka. Tutaj zdjęcie jest niewyraźne, ale bardzo dobrze tę klasykę widać. Duże, kanciaste. Tak mi się jawiła wtedy klasyka tego typu pojazdów, chociaż nie tylko, ale o tym za chwilę. W sumie ja tak dalej postrzegam tę klasykę i ogólnie takie samochody, dlatego tutaj nie będę się koniecznie silić na próbę opisania ich z perspektywy czasów minionych. Jak tak pomyśleć, to może coś w tym jest, te samochody chyba najmniej się zmieniły. Chociaż tu raczej widać, że są to lata osiemdziesiąte. Jednak i w latach dziewięćdziesiątych można było jeszcze uznać taki pojazd za wyglądający typowo. Trzecia generacja z roku dwutysięcznego to już nie było to, chociaż do klasyki powraca czwarta generacja. Piąta to już zupełnie inna bajka, która skończyła się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku bez kontynuacji.
Daihatsu Feroza. Patrząc na nie teraz, to jego wygląd wydaje się również dosyć klasyczny, ale w inny sposób niż wcześniejszy Jeep. Chociaż wpływ na to ma tu też po prostu krótsze nadwozie, a nawet to, że jest dwukolorowe. Samochód przez to wygląda nowocześniej, jawi się też jako coś, co może być również bardziej dostępną, popularną zabawką. W pozytywnym sensie. W tamtych czasach było to dla mnie zapewne auto z obrazka, a gdybym je zauważył na ulicy, no to co najwyżej poznałbym po marce, a nazwa Feroza, tutaj błędnie zapisana przez dwa R, nic by mi nie mówiła. Swoją drogą to sam obrazek robi tutaj swoje, auto wydaje mi się tutaj bardziej pozaokrąglane niż w rzeczywistości, a samo zdjęcie nieco zniekształcone. No ale wtedy to właśnie na podstawie tego zdjęcia oceniałem jego wygląd. Nazwa samochodu Alter nie mówiła mi wtedy nic i dalej nic mi nie mówi, czyli w zasadzie nic o nim nie mogę powiedzieć. Może tyle, że na pewno zwróciłem uwagę na nietypową maskę i jej kształty. Steyr Puch. Na pewno zwracałem tu uwagę na jednoznacznie kojarzącą się nazwę, a także mogłem się zastanawiać, jak się ją wymawia. W późniejszym czasie na pewno. A Steyr dalej wymawiam tak po angielsku. Trzeba się chyba poprawić. A może to w sumie też tak po polsku? Teraz widzę tu oczywiście Mercedesa z innym znaczkiem, ale czy wtedy, gdy pierwszy raz zobaczyłem to zdjęcie, było tak samo? Wszystko możliwe, bo nie pamiętam. Kształty mamy tu raczej klasyczne, ale chyba szczególnie w tym białym kolorze i może też po prostu w tej wersji samochód wygląda tak jakoś dostojnie. Z gwiazdą tym bardziej. W zasadzie nie powinno się tu zapominać o wnętrzu, komforcie, no ale tego to ja nie widziałem i tak dalej. W sumie Mercedesa klasy G to przydałoby się mieć w kolekcji miniatur, bo w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych zaczęła go używać nasza Straż Graniczna i wojsko. Nissan Patrol to kolejna klasyka. Jak go widzę, to może mgliście, ale od razu przypominają mi się jakieś filmy, seriale, czyli zapewne rzeczy, z których go znałem i które ukształtowały go dla mnie jako pewną legendę. Poza tym mógłbym tu powiedzieć praktycznie to samo, co w przypadku Jeepa Cherokee, więc nie będę się powtarzał. I kolejny Nissan, Nissan Terrano. Też ciężko stwierdzić, że nie wygląda jak klasyczna terenówka, ale jednak w inny sposób, czyli ten jego wygląd jest jednak mniej klasyczny, nowocześniejszy. Przy Patrolu ciężko stwierdzić, że wygląda współcześnie, przy Terrano przynajmniej ja mogę stwierdzić, że dla mnie tak właśnie wygląda. I nawet nie chodzi mi tu o współczesne duże pudełka typowo osobowe, chociaż one być może na niektórych tak będą właśnie działać przy postrzeganiu tego Nissana.
Odrzucając jakieś tam zawieszenie oka na obrazach klasycznych, to stwierdzę, że ten Nissan tej pierwszej generacji podoba mi się tak ogólnie najbardziej ze wszystkich pokazanych tu terenówek. Klasyczny, ale nie konserwatywny. Nissan Terrano podoba mi się najbardziej, ale chyba na równi z tym Jeepem. A mówię chyba, dlatego że jest to pojazd wyglądający nieco inaczej, innego typu, chociażby przez te wyraźnie oddzielające się błotniki. Czyli podobają mi się może i na równi, ale właśnie inaczej. Dlatego właśnie wcześniej przy Jeepie Cherokee powiedziałem, że niekoniecznie tylko tak jawiła mi się ta klasyka i że o tym za chwilę, i to jest właśnie to za chwilę. Wrangler, że tak go spolszczę, wygląda bardzo klasycznie, ale dla mnie to jest taki sam poziom klasyki jak na przykład Porsche dziewięćset jedenaście. To się w zasadzie nie starzeje i najważniejsze, żeby tego nie popsuć w następnych generacjach. Dlatego moje odczucia do niego tym bardziej się nie zmieniły i teraz są podobne do tych, które miałem wtedy, gdy trafił do mnie ten katalog. Ładny, klasyczny samochód, który może być czymś praktycznym, ale też równocześnie czymś do fajnej zabawy, szczególnie w wersji kabriolet, niekoniecznie tylko w sensie oblepiania go błotem. Wrangler to pojazd produkowany od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, ale jego klasyczność wywodzi się oczywiście od jego poprzednika, czyli Jeepa czy też Willisa C J, a wcześniej od Willisa M B. W zasadzie można mówić tu o zmianie nazwy, wystarczy popatrzeć chociażby na bezpośredniego poprzednika, którego nawet posiadam w takiej wersji. Niestety odpadająca ciągle szyba przednia w końcu się zgubiła na dobre. Podejrzewam, że ktoś ją posprzątał, ale gdybym ją gdzieś kiedyś jeszcze znalazł w jakichś zakamarkach, to też szczególnie bym się nie zdziwił. Swoją drogą to już kiedyś pokazywałem tego Jeepa w filmie zbiorczym z innymi niedobitkami kupowanymi jeszcze w P R L u i okolicach. Jakby ktoś chciał zajrzeć, to zapraszam, dam odnośnik do niego na karcie końcowej. Może ktoś spostrzegawczy zauważył już wcześniej, że Willys M B też się u mnie znajdzie. Następcy też nie wyglądają najgorzej. Dwójka wraca do okrągłych świateł C J i poza tym nie różni się za wiele od jedynki. Kolejne generacje też ujdą, szczególnie w tych krótszych wersjach. I na tym kończą się moje zbiory terenówek z tego katalogu, czyli przechodzimy do vanów. Z nimi jest trochę podobnie jak z terenówkami, czyli raczej nie zachwycałem się nimi w takim samym stopniu jak osobówkami, ale też jakoś je doceniałem. No i było też coś, co się jakoś tam szczególnie zapisało w pamięci. Nie mówię, że stojący gdzieś Volkswagen Transporter czy Mercedes Kaczka nie robiły kiedyś tam wrażenia, ale to nie pojazdy tego typu działały najbardziej na wyobraźnię.
Nissan Vanette Bus. Z tego typu samochodów najbardziej działały na wyobraźnię w moim przypadku właśnie busy. Nie wiem z całą pewnością, dlaczego właśnie one, ale na pewno chodziło o wygląd i może o to, że wtedy jeszcze jeździłem z miejscowości, gdzie mieszkali moi dziadkowie, nad morze busem w postaci Nyski, czyli mogły mi się też dobrze kojarzyć. No i pojazd do przewozu osób to zawsze pojazd do przewozu osób, coś innego niż po prostu wół roboczy, z całym szacunkiem dla wołów roboczych. Na półce niestety Nysy Mikrobus brak, ale coś tam się podobnego znajdzie. A ten konkretny Nissan? Hmm, nie kojarzę na teraz w ogóle niczego azjatyckiego w tamtych czasach. Może nie w wielkich ilościach, ale coś pewnie było, ale nie zapisało mi się w pamięci. Oczywiście z późniejszych czasów coś kojarzę. Wątpię, że byłem zachwycony, gdy oglądałem go na tym zdjęciu. Nie, że jest jakoś tam specjalnie brzydki, ale jest to po prostu pudełko. Przy tym Iveco coś mi świta, nie potrafię tego umieścić dokładnie czasowo, ale odkąd sięgam pamięcią, to jest to właśnie taki klasyk tego typu samochodów. Coś mi mówi, że użytkownicy zawsze go sobie chwalili, ale skąd ja to wiem, to nie wiem. Też ma coś takiego w wyglądzie, że wydaje się solidną maszyną. Mitsubishi L trzysta. Skoro Azja to część opowieści jak wcześniej, przy Nissanie, z tym, że w tym wyglądzie jest coś, co mi się bardziej podoba niż w Nissanie. Może Mitsubishi jest po prostu mniej pudełkowate w ogólnym odczuciu, nie chodzi tylko o kąty proste. Szczególnie w tej wersji z podwyższonym dachem. Jakoś oko przyciąga kształt bocznej szyby, czy nawet tylnego błotnika. Ogólnie wygląda to całkiem współcześnie, pewnie jak gdzieś się teraz pojawia na drodze, przynajmniej w tej wersji, to niekoniecznie ktoś myśli o tym jako o dinozaurze. Stwierdziłem wcześniej, że terenówki chyba najmniej się zmieniły od tamtych czasów, ale dotyczy to raczej ogólnie pojętych mniejszych osobówek, bo vany to najbardziej zmieniły się z wyglądu kosmetycznie z przodu, a reszta to przecież nadal musi być coś prostokątnego. Za to ten Chevrolet, nie wiem czy na pewno od zawsze, ale możliwe, że tak, kojarzył mi się właśnie z takim czymś starszym pod względem stylistyki. Zobaczenie go wtedy na ulicy wydaje mi się nieco abstrakcyjne, ale wydaje mi się również, że skądś go w tamtych czasach kojarzyłem. Jeśli tak, to pewnie ze szklanego ekranu. Z wyglądu ciekawy, ale jest w nim coś, co mi się nie podoba. Chociaż nie potrafię tego ubrać w słowa. Może chodzi o tę stylistykę, że widzę coś starego, ale niekoniecznie w pozytywnym sensie.
Jakby nie patrzeć, to jest to pudełko, ale całkiem sympatyczne i szczególnie w tej wersji po lifcie wyglądające jak pojazd wyraźnie nowszej generacji niż Mercedes T jeden, który był zaprezentowany cztery lata wcześniej od pierwszej generacji M B sto, która też sprawia takie wrażenie. Zresztą i Mercedes T jeden jakoś bardzo też się nie zastarzał. Zdarza się go jeszcze zobaczyć na drogach i jakoś specjalnie nie szokuje, że się na nich znajduje. Ale może to kwestia przyzwyczajenia też. W tym przypadku chyba też mogę powiedzieć, że i w dawnych czasach, i teraz patrzę na tego Mercedesa bardzo podobnie. Czyli chyba kolejny ponadczasowy klasyk, jak nie przymierzając dziewięćset jedenaście. I może tego nie widać na tym zdjęciu, ale tym pojazdem tego typu, który szczególnie zapisał mi się w pamięci, był właśnie Ford Transit. Z zaznaczeniem, że z dużym prawdopodobieństwem był to dokładnie Ford Transit cztery po pierwszym lifcie, może nie tylko w wersji bus, ale na pewno przede wszystkim w wersji bus. I właśnie raczej taki, w kolorze granatowym, wyglądający jak nówka, czyli bardzo prawdopodobne, że było to w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, parkował na mojej ulicy. Raczej nie jeden raz, ale w mojej pamięci zapisał się przede wszystkim jeden wieczór, gdy go sobie oglądaliśmy. Sprawiał wrażenie bardzo nowoczesnego, wręcz aż za bardzo jak na tamte czasy i chyba też po prostu ładnego. Swoje mógł tu robić też na pewno typ samochodu, to co można było zobaczyć tego typu wtedy na drogach. Możliwe, że była to wersja z podwyższonym dachem, bo jak teraz tak sobie oglądam zdjęcia, to właśnie ta wersja robi na mnie największe wrażenie. Zastanawiam się ewentualnie, czy nie mógł to być samochód po drugim lifcie, ale rok minimum tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, w dodatku jego koniec, nie bardzo mi już tu pasuje. Tak wspomnieniowo, no i te dwa lata jednak robią tu dużą różnicę. A taki Transit po drugim lifcie, też granatowy, jednak z długą kabiną i paką, parkuje pod moimi oknami do dziś. I tak się ułożyło, że tym Fordem kończą się vany w zebranym przeze mnie katalogu i kończy się drugi odcinek, a może drugi i trzeci, jak ktoś woli. Na pewno nie jest to ostatni odcinek z tym katalogiem, więc zapraszam na następne. Kiedyś tam powinny być. Teraz dzięki za oglądanie, dzięki za wsparcie kanału. Cześć, do następnego.